Sebastian, zostałeś najlepszym zawodnikiem Mistrzostw Polski Juniorów. To tytuł, który zawsze budzi respekt wśród rywali, ale powiedz mi, czy w tym roku czujesz, że ten tytuł znaczy więcej, choćby z racji tego, że w gronie najlepszych zawodników juniorów jest jedna z najlepiej grających w Europie kobiet?
No na pewno to jest wielki zaszczyt i w ogóle sukces, że udało się to osiągnąć. No w ogóle nie myślałem przed mistrzostwami, że uda mi się w ogóle zdobyć 3-4 medale, to nawet nie marzyłem. No naprawdę jestem zaskoczony swoją postawą, no i naprawdę też cieszę się z tego powodu, że mamy tutaj zawodników, którzy są najlepsi w Europie i na świecie i walczymy z nimi na równi i naprawdę to jest duży sukces.
Miało nie być o matematyce, ale twoja kariera przypomina taką parabolę. Najpierw powiedzmy takie początki, potem te medale spływały, ale tak dość powoli, a nagle taki wysyp. Czy to znaczy, że w ten sposób to będzie wyglądało także w seniorskiej rywalizacji?
Mam nadzieję, że nie będzie takiej paraboli, że to będzie stała forma <laughs> i nie będę musiał czasami wracać z Mistrzostw Polski zirytowany z tego powodu, że na przykład źle zagrałem albo w ogóle nie zdobyłem żadnego medalu. Chciałbym trzymać jedną formę ciągle i po prostu grać swoje, tak?
A wiesz, nie masz, nie obraź się oczywiście, nie masz zbyt dużego doświadczenia, jeżeli chodzi o dźwiganie zbyt wielu medali w jednym roku, jeżeli chodzi o Mistrzostwa Polski Juniorów. Powiedz mi proszę, w którym momencie tego sezonu, bo były takie momenty, poczułeś, że pojedziesz na Mistrzostwa Polski Juniorów po więcej medali, po więcej niż jeden czy dwa?
W tym sezonie no najbardziej po Mistrzostwach Krakowa na Polturze w Krakowie. No naprawdę zagrałem całkiem przyzwoite zawody. Zdobyłem trzecie miejsce, co jak dla mnie było wielkim sukcesem. I już wtedy to już napawało mnie jakimś tam optymizmem na Mistrzostwa Polski i miałem nadzieję, że zdobędę więcej niż 2 medale. No i się udało, tak.
A wiesz, wielu zawodników mówi, że liczy się tylko pojedynczy mecz, nawet pojedyncza bila. No tobie byłem skłonny uwierzyć w takie słowa, bo nieraz rozmawialiśmy w trakcie tych mistrzostw, co było moją przyjemnością skądinąd, i widać było po tobie taką determinację, że faktycznie skupiasz się na każdym pojedynczym meczu, każdym partykularnym, drobnym celu. Te cele miały się złożyć w ogromne sukcesy.
Czy właśnie o to chodziło? To była taka droga, tak sobie to założyłeś, czy po prostu zauważyłeś teraz podczas tych mistrzostw, że to jest najlepsze z możliwych nastawień?
Ja ogólnie od początku byłem nastawiany do tego, żeby nie myśleć o tym, co można osiągnąć, tylko po prostu grać, a sukces przyjdzie sam, tak? No, sukces jest wypadkową dobrej gry, troszkę oczywiście szczęścia, no ale też możliwości, znaczy może umiejętności skupienia się i wytrzymania w ciągłym skupieniu przez całe mistrzostwa. To jest ogólnie najważniejsze.
Cieszę się, że wspomniałeś o szczęściu. Powiedz nam proszę teraz, w którym momencie tych mistrzostw poczułeś, że tego szczęścia troszeczkę zabrakło?
No, na pewno zabrakło mi tego szczęścia w finale w dziewiątkę, gdzie naprawdę Karol zagrał bardzo ładny mecz, ale no, rozbicia miał bardzo, bardzo dobre, no a mnie akurat nie wychodziły, no nie wpadało mi, no to właśnie wtedy ten pech tak zwany, no naprawdę no, zasłużył na to, aczkolwiek mogę mówić o jakimś tam pechu, no gdyż te rozbicia naprawdę no, w dziewiątkę nie są jakimś ciężką rzeczą, ale jednak powinno tam coś więcej tam z tego wyjść, tak? No, wyszło jak wyszło, ale przez całe mistrzostwa nie powiem, że miał jakiegoś wielkiego pecha, no jak widać zresztą. No i ogólnie też dużo szczęścia, znaczy dużo szczęścia. Dobra gra wsparta szczęściem, no dała wyniki, tak.
A kilka dni przed Mistrzostwami Polski Juniorów widzieliśmy się na Mistrzostwach Polski w parach w Środzie Wielkopolskiej. Powiedz mi, nie bałeś się, że rywalizacja właśnie w parach w tej formule troszeczkę cię rozreguluje przed w sumie najważniejszym dla ciebie w tej części roku startem juniorskim?
My ogólnie pojechaliśmy na Mistrzostwa Polski w parach rekreacyjnie. Bardziej, żeby zagrać, spotkać się z ludźmi, oczywiście powalczyć, no bo wiadomo, po to się przyjeżdża na turnieje, ale przyjechaliśmy tam bardziej, żeby odpocząć od tego stresu właśnie przedmistrzowskiego, bo tam no, przed mistrzostwami naprawdę człowiek już miesiąc przed zaczyna myśleć o tym, jak to będzie na tych mistrzostwach. A na takim turnieju, bo to jednak formuła turnieju jest inna niż zwykle, jednak w parach gra się trochę inaczej niż indywidualnie i to naprawdę odprężyło i na pewno to też właśnie pomogło mnie się uspokoić, nie myśleć o tych mistrzostwach przez tą chwilę i też przygotować się, gdyż tam były nowe stoły, tutaj też właśnie nowe sukno jest, tam człowiek już mógł właśnie się oswoić z takimi warunkami, więc no naprawdę pomogło to bardziej niż przeszkodziło.
A powiedz mi proszę, jak zaplanowałeś sobie powiedzmy tydzień po Mistrzostwach Polski, co będzie robił najlepszy junior w kategorii starszej?
Na pewno odpoczywał, bo naprawdę mistrzostwa strasznie
Ale wiesz, że nie musiałbyś pewnie aż tyle czasu poświęcić na odpoczynek, gdybym w hotelu nie spotykał cię po północy na korytarzu.
<laughs> No wiadomo, nie? Ale na pewno pierwszy dzień, pierwsza noc to na pewno na odpoczynek, a potem no co, no trzeba świętować, tak? I powoli zacząć się przygotowywać do, mam nadzieję, Mistrzostw Europy.
Tego ci, Sebastian, życzę. To była przyjemność oglądać ciebie triumfującego. To było bardzo ciekawe przeżycie komentować twoje mecze. Życzę ci wszystkiego najlepszego w tym roku, nie tylko na arenach bilardowych, ale także we wszelkich innych zmaganiach, także tych życiowych, w których podejmiesz się udziału. Dziękuję ci za tę rozmowę i do zobaczenia.